Dzień dobry, witajcie. Znamy się już wspaniale, ale dla tych, którzy są z nami pierwszy raz, przedstawię się ponownie. Ja nazywam się Maciej Szyszka i jestem instruktorem rekreacji ruchowej o specjalności kinezygerontoprofilaktyka. Będzie to nasze mm, ostatnie spotkanie przed świętami, wspólne ćwiczenia gimnastyczne w domu. Dzisiaj mm, popracujemy nad równowagą. Także karimata dzisiaj nam nie będzie potrzebna. Zrobimy ćwiczenia w pozycji wyjściowej w pionie, na stojąco. Także bez karimaty dzisiaj. Zachęcam Was, jak zwykle zresztą, żeby po ćwiczeniach zostawić komentarz pod filmem, czy Wam się podobało, czy nie, skąd jesteście, gdzie ćwiczycie, z kim ćwiczycie, czy sami, czy ze współdomownikami. Jak również pamiętajcie o subskrypcji i kliknijcie kciuka w górę. Będzie zawsze miło. Także dzisiaj zajęcia równoważne, potrenujemy równowagę, tak żeby po zabawie sylwestrowej, tak, trzymać się mocno w pionie. Zapraszam, ruszamy, jak zwykle krótka rozgrzewka. Jesteście gotowi? Tak? To ruszamy. Krótka rozgrzewka, proszę. Marszem w miejscu, ręce swobodnie. Chwilkę drepczemy, maszerujemy. Swobodnie ręce zostawiamy. Głowę do góry wyciągamy. Plecy proste. Pępek do kręgosłupa przyklejamy. I uwaga, przodem ręce wysoko, opuszczając szeroko, powtarzamy. Wdech i wydech. Sześć, bok, pięć, hop, cztery, trzy, dwa, jeszcze raz. I szeroko zostawiając, dłonie ściskamy, ręce lekko zginając w stawie łokciowym, powtarzamy. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeszcze raz i teraz mocno. Do środka, do boku. Zginam, otwieram. Hop, bok. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, Pięć, cztery, trzy, dwa. Jeszcze raz. Uwaga, otwierając, prawa pięta do przodu, wracam i lewa, prawa i lewa. Osiem, hop, siedem, hop, sześć, tak, pięć, tak, cztery, dalej, trzy, jeszcze dwa, końcówka z rękoma i tylko nogi. Prawa, lewa, pięta, przód, hop, sześć, tak, pięć, tak, cztery, dalej, trzy, jeszcze dwa, druga, jeszcze raz i palce do boku, prawą, lewą do boku, prawą i lewą. Osiem, hop, siedem, hop, sześć, tak, pięć, tak, cztery, dalej, trzy, jeszcze dwa, druga, końcówka, palce do tyłu, prawa noga, wracamy, lewa, dostawiamy. Dziesięć, hop, druga, tak, dziewięć, hop, druga, tak, osiem, druga, siedem, lewa, sześć, hop, pięć, tak, cztery, dalej, trzy, jeszcze, dwa, druga, jeszcze raz i po przekątnej teraz. Prawa ręka do tyłu, lewa, przepraszam, prawa noga do tyłu, lewa ręka do przodu. Wracamy. Lewa noga z prawą ręką. Powtarzamy. Hop, powrót, zmiana, powtórz. Hop, powrót, zmiana, dołóż, osiem, tak, siedem, tak, sześć, hop, pięć, hop, cztery, tak, trzy, tak, dwa, druga, jeszcze raz, druga. Brawo! Stopy na szerokość ramion ustawiamy, szeroko ręce, palce daleko, do góry wznosimy i do tyłu kręcę. Łopatki ściągam i powtarzam. Sześć, Pięć, cztery, trzy, dwa. Dokręcamy i do przodu kontrujemy. To samo przód. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Dokręcając opuszczamy. Prawa ręka nisko, lewa wysoko. Wracam szeroko i stronę zmieniam. Wdech, do boku wydech, hop i wydech. Osiem. Druga. Siedem. Druga. Sześć. Góra. Pięć. Druga. Cztery. Dalej. Trzy. Jeszcze. Dwa. Druga. Jeszcze raz. I góra. Brawo! Ręce opuszczamy, broda nisko, powoli ruch głową do prawego ramienia. Na prawą stronę, powoli wracam i na lewą. Dziesięć razy powtarzamy. Prawa, powrót i lewa, powtórz. Dziewięć, tak, na drugą, dalej. Osiem, powrót, druga, tak, siedem, powrót, druga, tak, sześć, hop, jeszcze, super, pięć, hop, druga, tak, cztery, wracam, zmieniam, tak, trzy, aha, druga, jeszcze dwa, tak, lewa i ostatni. Na prawą, wracamy, na lewą, super. Głowa do góry, nogi łączymy, wspinając się na palce, ręce wysoko wyciągamy, szeroko opuszczamy. Osiem. Powrót. Siedem. Sześć. Powrót. Pięć. Cztery. Trzy.
Dwa. To jeszcze raz. Super. Wracamy do lekkiego rozkroku i teraz dalsza część naszych zajęć, ćwiczenia koordynacyjno-równoważne. Także będziemy pracowali nad naszą równowagą. Dobrze, słuchajcie. Także ćwiczenia na równowagę. Zaczynamy sobie. Ręce szeroko do boku, łopatki ściągamy i teraz na zmianę wysoko kolana wznosimy do góry. Prawe opuszczamy i lewe chwilę wytrzymamy. Prawe opuszczamy i lewe powtarzamy. Króciutko. Sześć, hop, druga, tak, ale oddychaj, nie wstrzymuj powietrza. Pięć, tak, druga, powrót. Cztery, tak, druga, powrót. Trzy, hop, lewa, brawo, dwa, hop, druga, jeszcze prawą, tak, i lewą, super. Ręce opuszczam na biodra, prawa noga do przodu i nisko nad podłogą. Piętę wypychamy i palce dokładamy do przodu. Pięta, palce, pięta, palce, osiem, siedem, sześć, tak, pięć, tak, cztery, trzy, dwa, jeszcze raz, super. Nogę dostawiamy, chwila oddechu, plecy proste i druga to samo. Uwaga, noga nisko nad podłogą, do przodu pięta, palce, pięta, palce, osiem, hop, siedem, hop, sześć, tak, pięć, tak, cztery, trzy, dwa, jeszcze raz, brawo, nogę dostawiamy, ręce za plecami związane, łopatki ściągamy, klatka piersiowa.
Otwarta. Uwaga, na chwilę noga do boku. Prawa, palce nisko nad podłogą. Wracamy. I lewa. Ło, ale zawiał wiatr. Wracamy, trzymamy. Powtarzamy. Prawa. Super. I lewa. Sześć razy. Hop. Tak. Druga. Dalej. Pięć. Tak. Druga. Jeszcze cztery. Hop. Lewa. Tak. Trzy. Hop. Druga. Tak. Dwa. Mhm. Druga. Ostatni raz. Prawa. Super. I lewa. Brawo. Ręce swobodnie. Chwila oddechu. Jak? Dobrze jest na pewno. Chwila oddechu. Uwaga teraz. Ręce za głowę. Łokieć szeroko. Łokieć szeroko. Mamy. I teraz powtarzamy. Kolana wysoko. Prawym zaczynamy. Opuszczamy. I lewym. Chwilę przytrzymując w powietrzu. Osiem. Hop. Druga. Góra. Siedem. Hop. Druga. Góra. Sześć. Tak. Druga. Hop. Pięć. Tak. Druga. Hop. Cztery. Góra. Lewa. Trzy. Góra. Druga. Dwa. Tak. I druga. Jeszcze raz. I druga. Super. Rozluźnij chwilę ręce. Swobodnie, swobodnie, w lekkim rozkroku, pochyleni do przodu. Swobodnie ręce opuszczamy. Tak. I wracając do wyprostu, stopy na szerokość bioder. Uwaga! Ręce do przodu wyciągamy i prawa noga przód, powtarzamy. Piętę wypycham, palce do przodu. Stopa, stopa, pięta, palce. Trzymaj ręce wyciągnięte i powtarzamy. Sześć. Hop, pięta, palce. Pięć. Hop, pięta, palce. Cztery. Tak. Trzy. Tak. Dwa. Aha. Jeszcze raz. Super.
Ciężko? Nie. Damy radę. Druga noga. Proste plecy, ręce do przodu, piętę wypycham, palce dokładam. Sześć. Hop. Pięć. Hop. Cztery. Tak. Trzy. Tak. Dwa. Tak. Jeszcze raz. Super. Ręce na biodra wracają. Uwaga. Barki cofamy. Prawa noga do przodu, lewa ręka szeroko. I dostawiamy rękę, opuszczamy. Prawa ręka z lewą nogą, palce nisko. Wracając osiem razy. Hop. Powrót. Powtórz. Tak. Siedem. Powrót. Zmiana. Tak. Sześć. Hop. Dalej. Tak. Pięć. Hop. Zmiana. Tak. Cztery. I zmiana. Tak. Trzy. Szeroko. Dwa. Szeroko. I ostatni raz. Na jedną stronę i na drugą. Brawo! Super! Teraz przechodzimy do zakończenia. Już uspokoimy oddech, wyciszymy się nieco. Także zapraszam, powolutku kończymy. Dobra, dzisiejsze ćwiczenia ciężkie nie były, aczkolwiek wymagały od nas dużego skupienia. Także już teraz spokojnie, w lekkim rozkroku, ręce wysoko wznosimy i sięgamy. Wyciągając jak najwyżej dokładamy na zmianę. Prawa, lewa, góra, hop. Sześć. Tak, druga, hop. Pięć, góra, cztery, druga, trzy. Tak, dwa, tak, jeszcze raz i spokojnie, powolutku, w lekkim skłonie, głowy nisko nie opuszczamy, nie opuszczam głowy poniżej pasa, w lekkim skłonie, swobodnie ręce, wahadełko, przecinając w powietrzu, opuszczamy, chwilę zostawiamy. Uwaga, ręce za plecami na lędźwiach, do wyprostu wracając, brodę opuszczam, łopatki ściągam, uważaj tylko, biodra nie wypycham, pępek przyklejam do kręgosłupa, proste plecy zostawiam chwilę Głowa do góry, ręce szeroko i teraz sięgając do boku. Na prawą i na lewą powtarzamy. Na prawą i na lewą. Hop, osiem. Bok, tak, siedem. Bok, tak, sześć. Druga, pięć. Druga, cztery. Dalej, trzy. Jeszcze dwa. Druga, jeszcze raz. I lewa. Super. Ręce na biodrach, nogi szeroko. Delikatnie przenosząc ciężar ciała na prawą nogę. Kolano lekko zginamy. Wracamy i na lewą to samo. Proste plecy zostawiamy. Sześć. Tak. Na drugą powtarzamy. Pięć. Tak. Na lewą. Dalej. Cztery. Hop. Druga. Tak. Trzy. Hop. Druga. Tak. Dwa. Aha. I lewa. Jeszcze raz. Na prawą i na lewą. Super. Nogi lekko zgięte, z wyprostem. W górę wdech. Opuszczając wydech swobodnie. Hop. I wydech. Cztery. Trzy. Dwa. Jeszcze raz. Brawo. Serdecznie Wam dziękuję za dzisiaj. Pamiętajcie, dbajcie o siebie, uważajcie na siebie, nie dajemy się, nie poddajemy, święta tuż, tuż. Także, żebyśmy byli zwarci i gotowi do świąt, także pełni werwy i pełni zdrowia. Pamiętajcie proszę o subskrypcji mojego kanału, o pozostawieniu kciuka w górę, o komentarzu pod filmem, jak również zapraszam Was na moje media społecznościowe oraz do wsparcia tej mojej mini telewizji z ćwiczeniami dla Was, dla seniorów. Dziękuję, ja nazywam się Maciej Szyszka i do zobaczenia na kolejnych zajęciach gimnastycznych w domu. Pozdrawiam!